Możemy? Proszę.
Dzień dobry Państwu, witamy pod kancelarią premiera. Będziemy za chwilę interweniować w sprawie ponad tysiąca ciężarówek uwięzionych, uwaga, przez polski rząd na Białorusi. Trudno w to uwierzyć, ale powtórzę to jeszcze raz. Polski rząd dokonał zamknięcia granicy w taki sposób, że ponad tysiąc ciężarówek zarejestrowanych w Polsce, jeżdżących dla przedsiębiorstw zarejestrowanych w Polsce, z których duża część jest prowadzona przez stojących z nami przedsiębiorców branży przewozowej. Te ciężarówki zostały zatrzymane na Białorusi bez możliwości wyjazdu. Czy to błąd, czy celowe działanie? Tak naprawdę w tej chwili to już jest trochę bez różnicy. Krążą informacje, że rząd uważał, że przewoźnicy wyjadą sobie przez inne państwa. Być może pracują tak słabo, że nie sprawdzili, przez jakie państwa prze-, przewoźnicy mogą wyjechać i okazało się, że przez żadne. Natomiast e, sytuacja zamknięcia granicy dla ruchu kołowego, ruchu towarowego w żaden sposób w naszej ocenie znanej nam w tej chwili naszego bezpieczeństwa nie podnosi, nie zamyka tego ruchu. Ten ruch idzie i tak przez państwa bałtyckie, natomiast powoduje idące w miliony straty u polskich przewoźników. Jedna ciężarówka stojąca, niepracująca, jedna naczepa wożąca towary to trzysta pięćdziesiąt euro strat dziennie. Jedna chłodnia stojąca to tysiąc euro strat dziennie, a może i więcej. E, za chwilę usłyszymy głos reprezentanta przedsiębiorców. Natomiast e, te straty, które grożą przedsiębiorcom, są jeszcze większe, dlatego że Białoruś ma prawo, zgodnie ze swoim prawem, nakładać kary za zbyt długi pobyt na ich terytorium, może nawet posunąć się do rekwirowania ciężarówek, co zdarzało się już w przeszłości. I to wszystko tylko dlatego, że rząd dziesiątego września wprowadził zamknięcie granicy, dając zaledwie dwa dni na opuszczenie Białorusi. Jeżeli minister Kierwiński uważa, że dwa dni to wystarczająco dużo, żeby pokonać zaplanowaną trasę, rozładować auto i wrócić do kraju, to bardzo proszę, żeby pokazał plan, który został przygotowany w ministerstwie, zgodnie z którym każdy polski przewoźnik może tego dokonać. My się bardzo chętnie z planem ministra Kierwińskiego zapoznamy, ale przypuszczamy, że taki plan nie istnieje. Podobnie jak prawdopodobnie nie istniały żadne konsultacje z branżą, przynajmniej stojący z nami przewoźnicy w takich konsultacjach nie uczestniczyli. W związku z tym oczekujemy natychmiast skorygowania tych decyzji przez premiera, dlatego tutaj jesteśmy. W Ministerstwie Spraw Wewnętrznych poseł Witold Tumanowicz, yy, Rafał Mekler byli już w zeszłym tygodniu i to nic nie przyniosło. Rząd musi umieć przyznać się do błędu. Wyrządził szkodę, wyrządził krzywdę, postąpił głupio. Teraz jest czas na skorygowanie niemądrej decyzji. Trzeba otworzyć granice dla tych, którzy chcą wrócić do domu. Polska nie może być domem zamkniętym dla swoich własnych obywateli i e, złą e, złą macochą dla swoich własnych przedsiębiorców. Polska musi być matką, musi być bezpieczną przystanią dla tych, którzy chcą prowadzić biznes, dla tych, którzy chcą podróżować i wozić towary. Ten absurd natychmiast musi się skończyć. Oddaję głos poseł Witold Tumanowicz, który, jak powiedziałem, interweniował w tej sprawie już w zeszłym tygodniu.
To prawda, byliśmy w zeszłym tygodniu tutaj też z kolegą Rafałem Meklerem, przedstawicielem także tutaj branży transportowej, właśnie w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji. Tam spotkaliśmy się z sekretarzem, który, wiceministrem, który powiedział naprawdę bardzo, moim zdaniem, kuriozalne słowa. Po pierwsze, kluczył co do tematu liczby samochodów, które zostały zablokowane, które są tam właściwie jako zakładnicy. zakładnicy. Mówił o stu dwudziestu dziewięciu pojazdach i jeszcze powołał się na to, że taką informację powziął od samych transportowców. Gdy powiedziałem, że tutaj właśnie przed ministerstwem są transportowcy, którzy mówią o nawet tysiącu takich pojazdów, powiedział, że no to są tutaj słowo przeciwko słowu. No to ja się pytam, czy ministerstwo w ogóle ma jakiekolwiek informacje swoje własne? To kuriozalną odpowiedź otrzymałem. No co, panie pośle, czy pan myśli, że ja pójdę tam na granicę i będę liczył pojedynczo? Tak, właśnie tak. Od tego wymagamy od ministerstwa, żeby wiedział, wiedziało, ile polskich przedsiębiorców, ile samochodów, które należą do polskich przedsiębiorców, zostało wziętych jako zakładnicy po tamtej stronie granicy. Tylko i wyłącznie ze względu na nieodpowiedzialną decyzję właśnie ministerstwa. Tym bardziej, że ona faktycznie nie polepsza, nie, po, nie powiększa naszego bezpieczeństwa. W tym samym czasie ten transport już zaczyna być przenoszony przez kraje nadbałtyckie, przez Litwę. I tak naprawdę tracą na tym nasi przewoźnicy, nasi, nasi przedsiębiorcy. Zwracają się do nas różnego rodzaju także przedsiębiorcy, którzy przecież mają swoje biznesy nie tylko związane z branżą transportową, ale przecież oni te towary także chcą otrzymać. Już mówią o tym, że jeśli ten Ta zamknięcie dla ruchu transportowego będzie się, będzie kontynuowane przez dwa, trzy tygodnie, to będą musieli zwalniać pracowników, a być może nawet zamykać zakłady. Czy to jest tylko głupia decyzja? No ja chciałbym mimo wszystko postawić też pytanie co do tego, czy, nie, czy jak zwykle nie jesteśmy tutaj rozgrywani międzynarodowo przez, e, przez chociażby Waszyngton, który przecież robi jako kwestię niemalże element nacisku na Chiny, kwestię związaną z tym, żeby, żeby podnosić im cła. To jest też nacisk na Unię Europejską, żeby te cła były tutaj na towary z Chin narzucane. I prawda jest taka, że znów, jak to wyraził się minister Sikorski, robimy łaskę Amerykanom. Czy my naprawdę nie możemy dbać o polski interes narodowy, nie możemy dbać o polskich przewoźników, o, polski, o polską gospodarkę, żeby w końcu ta polska gospodarka, polski interes był na pierwszym planie? No w tym wypadku, jak widać, Obecny rząd kontynuuje tą e, tradycję bycia prymusem w tym zakresie, nawet kosztem polskich przedsiębiorców. Dość bycia e, przystawką w tej grze międzynarodowej. Stawiajmy na polski interes narodowy, stawiajmy na polskich przedsiębiorców. O głos poproszę Rafała Meklera.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Rafał Mekler, reprezentuję branżę transportową, Komitet Obrony Przewoźników i Pracodawców Transportu. Drodzy Państwo, tak jak tutaj mój przedmówca powiedział, rzeczywiście ministerstwo absolutnie nie miało żadnych prawdziwych danych odnośnie realnych liczb odnoszących się do stanu faktycznego, ile tych pojazdów jest na, w tym momencie na Białorusi. Ja, drodzy Państwo, pozwoliłem sobie wydrukować taką listę. Lista jest do wglądu. Tu są tylko polskie ciężarówki, e, polskie numery, naprawdę można to sprawdzić. Tych pojazdów na ten moment zarejestrowanych jest tysiąc trzydzieści dziewięć. I szacunki, które podają Białorusini, którzy, gdzie mówią o tysiącu pięciuset ciężarówek, mogą być prawdopodobne z racji tego, że rejestracja w tym systemie granicznym, kolejkowym wiąże się z opłatą i część przewoźników na pewno podjęła decyzję, że nie chcą płacić, skoro nie wiedzą, czy wyjadą tym przejściem. Więc ta liczba tysiąc pięćset jest liczbą najbardziej prawdopodobną. Teraz wracając do e, z czasu, jaki dostaliśmy. Drodzy Państwo, na stronie, e, na X-ie M S W I A e, dziewiątego września o godzinie szesnastej czterdzieści osiem, czyli na zakończenie dnia, pojawiła się informacja, że granica zostanie zamknięta. dziesiątego, dziesiątego września ta informacja trafiła do mediów. Zaczęła żyć w mediach. Zrzeszenia przewoźników powiadomiły swoich przewoźników w najlepszym wypadku koło południa. Czyli widzimy, że było bardzo mało czasu dane przewoźnikom na to, żeby się przygotowali i nawet ci, którzy byli fizycznie na granicy, nie mieli możliwości wrócić, nie mieli możliwości wrócić do Polski, bowiem, tak jak mówię, dziesiątego była informacja, a jedenastego już o północy zamknięto granicę. I teraz na podstawie tych danych, drodzy Państwo, mamy także też ciekawą informację, bo widzimy, że pierwsza ciężarówka, czyli tak jakby ostatnia, która, wyje-, która nie wyjechała do Polski, zarejestrowała się na wyjazd na granicę do Polski o godzinie dwunastej jedenastego. Czyli mówi nam to, że ta ciężarówka miała dwa, nie, nie była w stanie w dwanaście godzin przekroczyć tylko granicy, przejechać granicy, drodzy Państwo. To gdzie, gdzie w tym wszystkim była logika zamykania tych pojazdów, tak na dobrą sprawę na półtorej doby, bym powiedział, realnie, bo mówimy o przepływie informacji, bo przecież chyba nikt nie oczekuje, że przedsiębiorcy siedzą i w ramach hobby codziennie czytają komunikaty M S W I A. Tak, drodzy Państwo, nie jest. Mówi się o tym, o tych tysiąca ciężarów, o tych tysiąca ciężarówek.
Ja stawiam, że jest to około dwustu milionów złotych w pojazdach i w towarze, drodzy Państwo. Mówi się o tym, e, że te pojazdy, powiedzmy, są tam zamknięte, bo zagrażają naszemu bezpieczeństwu. Ja odwrócę pytanie. Chciałbym, żeby sobie każdy z Państwa, z telewidzów, odpowiedział na jedno, na jedno zasadnicze pytanie. Czy tysiąc, ja, inaczej, jak na zdolności logistyczne armii, powiedzmy, rosyjskiej czy białoruskiej wpłynie tysiąc pięćset nowoczesnych ciężarówek, które Łukaszenka potencjalnie może zarekwirować? Ja, w jaki sposób wpłynie na zdolności logistyczne tej armii? I co my dziś robimy? Domagamy się tego, żeby polskie ciężarówki wróciły. Pro, trzeba utworzyć zielony korytarz, sprowadzić naszą własność. Drodzy Państwo, w historii nie odnajduję takiego precedensu, kiedy w sytuacji kryzysowej, gdzie ewakuuje się ludność, gdzie ewakuuje się, powiedzmy, jakieś państwo jest w kryzysie, ewakuuje się zawsze swój personel, swoich obywateli i sprzęt. Tutaj sprzęt z premedytacją, celowo, a może przez głupotę zostawiono na Białorusi. Domagamy się, żeby te ciężarówki wróciły do Polski. Głos oddaję przedstawicielowi przewoźników Tomaszowi Borkowskiemu.
Witam Państwa. Ja jako przewoźnik i przedsiębiorstwa zostałem dotknięty tą sytuacją osobiście. Przede wszystkim mój kierowca i mój pojazd jest w tym momencie zakładnikiem tej sytuacji. Rząd nie jest w stanie mi powiedzieć, do kiedy i jak zostanie stamtąd ewakuowany. Twierdzono, że mogę wyjechać przez inne granice, co było wiadome od dwóch lat, że tego nie mogę uczynić. Nie? Zaskakuje mnie brak kompetencji w naszym rządzie. Po drugie, moi inni pracownicy nie, nie są w stanie w tym momencie przyjechać do pracy i kolejne moje ciężarówki stoją u mnie na placu i nie mogą wyjechać w trasę, co generuje kolejne koszta, które też są ogromne. Zdajmy sobie z tego sprawę. Po trzecie, z Azji w tym momencie przez tą granicę nie przyjeżdżają to, towary na kontenerach. W naszym regionie jest ogromny terminal kontenerowy Małaszewicze, przez który przejeżdżają tysiące kontenerów dziennie. W pierwszym półroczu to było sześćdziesiąt pięć tysięcy kontenerów. My tak samo te kontenery rozwoziliśmy po Polsce i po całej Europie. Już nie wspomnę o tym, że z clenia tych kontenerów ogromne miliony wpływały do naszego budżetu i to wszystko dzisiaj niestety stoi. Wszyscy są załamani. Jako przedstawiciel przedsiębiorców chciałbym też wspomnieć o naszych kolegach z innych branż handlowych, usługowych. My jesteśmy z rejonu przygranicznego. Ten cały region żył z granicy, z ruchu osobowego i towarowego. Naprawdę zostaliśmy w tym momencie odcięci. To jest region dość ubogi. Nie mamy dużego przemysłu i żyliśmy po prostu z ruchu, z tranzytu, z naszego położenia. A dzisiaj ostatnie nasze możliwości do y, prowadzenia biznesu zostały nam odebrane i najgorsze jest to, że nikt nie jest w stanie nam udzielić informacji.
Jak mamy pracować, co ja mam dzisiaj zadzwonić do klientów i powiedzieć, kiedy ten samochód wróci, kiedy ja mogę wyjechać w trasę, kiedy moi pracownicy wrócą do pracy. Nie jestem, nie jestem w stanie udzielić żadnej logicznej odpowiedzi. I czekam i oczekujemy, da, dajemy dzisiaj, chcemy przekazać rządowi ultimatum dwunastu godzin na konkretne odpowiedzi na nasze pytania. Po tych dwunastu godzinach jesteśmy zmuszeni do przeprowadzenia protestu, który odbędzie się jutro w Warszawie. Dziękuję bardzo. Zapraszam do zadawania pytań.
A szczegóły tego protestu?
O proteście, o szczegółach będziemy podawali. Liczymy na to, że rząd wreszcie się opamięta i udzieli nam informacji, a na, na, w najlepszym wypadku powinien otworzyć tą granicę. My sobie nie zdajemy sprawy, jakie generuje to koszty dla wszystkich. Chciałem powiedzieć Państwu, wy wszyscy za to zapłacicie. My najbardziej osobiście, ale każdy w nas zapłaci za to w podatkach, nie? Bo skądś te dziury w budżecie państwa za brak ceł ktoś będzie musiał pokryć, nie?
Katarzyna Rosicka, Polsat News. Mówili Państwo tysiąc trzydzieści dziewięć ciężarówek.
Tak.
Co się dzieje z tymi kierowcami?
Ja mogę na przykład podać na moim przykładzie. Na przykład mój ciągnik w niedzielę został przekierowany dwieście pięćdziesiąt kilometrów od Brześcia na parking celny, bo w Brześciu już wszystkie parkingi celne są już pełne. Został prze, prze, przekierowany pod granicę, pod Białystok w tamten rejon, na parking celny, gdzie zostały zabrane wszystkie dokumenty od samochodów. Urząd celny chciał zabrać kluczyki od samochodu, ale mój kierowca się nie zgodził. I tam stoi na parkingu celnym. Dostałem siedem dni na opuszczenie kraju. Dalej nie mam zielonego pojęcia, co się wydarzy. I, no i tyle.
A co z resztą kierowców? Czy mają, czy są Państwo w kontakcie z nimi? No bo jak są konkretne liczby tysiąc trzydzieści dziewięć ciężarówek, oni wszyscy tam utknęli?
Mhm.
Jak to?
Znaczy też, żebyśmy mieli świadomość, część z tych kierowców to są rzeczywiście Białorusini, którzy od wielu, wielu lat pracują u nas w firmie. Wielu ma polskie pochodzenie, bo przypomnę, że na Białorusi żyje trzysta tysięcy Polaków, więc jeżeli mamy kierowcę z Grodzieńszczyzny, prawdopodobnie on jest Polakiem. Ci, część kierowców, którzy mają, powiedzmy, centrum swojego życia na Białorusi, wróciło. Wiemy, że Polacy, którzy pracują sami na siebie, jeżdżą własnymi samochodami, niestety na Białorusi zostali. Polacy, którzy pracowali, pracują, ja, Państwo zwrócą uwagę, ja używam czasu przeszłego, więc tutaj niestety ten fatalizm już, już został, został w nas zaszczepiony. Nie, ci, ci, którzy, powiedzmy, Polacy, którzy pracują u kogoś, wrócili już prawdopodobnie do Polski, przynajmniej taką informację dostaliśmy, aczkolwiek no, no tutaj, jak, tak jak Państwo zdążyli zauważyć, komunikatom ministerstwa wierzyć do końca nie można.
Jeszcze o te rozmowy z ministerstwem chciałam się zapytać. Tutaj pan poseł też wspomniał, że jeden z wiceministrów nie potrafił udzielić żadnej konkretnej informacji. Który to był wiceminister?
Już zaraz spojrzę.
A może w tym czasie jeszcze dopytam o, o uzupełnienie, czy w takim razie stronie, po stronie białoruskiej nie ma obywateli polskich, czy dysponuje pan wiedzą, że jednak także utknęli tam polscy obywatele na...
To może w tym czasie inne pytanie.
Są polscy obywatele, ci, którzy z reguły, znaczy najczęściej ci polscy obywatele, którzy pracują sami na siebie, jeżdżą swoimi ciężarówkami, po prostu pilnują swojego dobytku.
I tam, rozumiem, utknęły tak, że te ciężarówki nie jechały, nie wracały już na pusto. Tam też są, utknęły towary.
Niektóre są z towarem, tak, tak, niektóre są z towarem. Ja, ja jestem w stanie Państwu to, proszę, można sobie zrobić zdjęcie, na tej liście praktycznie są same polskie pojazdy.
Powiedzmy może źródło tej listy, skąd ona jest, tak?
To, to ciekawostka, i Ukraina, i Białoruś to są państwa, które były w stanie stworzyć elektroniczną kolejkę przechodzenia granicy. W Polsce, gdy my się jako przewoźnicy tego domagaliśmy, okazało się, że no, będzie się to wiązało z kilkuletnią przeprawą, z przetargami i tak dalej. Czy Ukraina, czy Białoruś tak, ta, takie elektroniczne kolejki zrobiła praktycznie z miesiąca na miesiąc, w kilka tygodni i my dziś jesteśmy w stanie wejść na stronę tej kolejki, bo to są dane, dane, które są ogólnodostępne, możemy wejść, każdy może sprawdzić.
Są dość proste systemy, gdzie kierowcy rejestrują się, że chcą przejechać granicę, rejestrują swoje pojazdy i po prostu nie muszą stać w fizycznej kolejce, tylko mają informację, o której godzinie mają przyjechać na granicę, tak?
Dokładnie. Tak. Tak. Tak.
Ten system e-kolejki był też przedmiotem sporu, kiedy broniliśmy interesu polskich przedsiębiorców, między innymi w relacjach z Ukrainą w zeszłym roku, czy jeszcze przed zmianą władzy przy końcówce rządu PiS. I to jest też kolejne kuriozum, że państwo polskie, gdzie szczycimy się postępami w cyfryzacji, przerasta stworzenie analogicznego systemu, a Ukraina i Białoruś sobie z tym poradziły. Naprawdę, jeżeli chodzi o reprezentowanie interesów branży transportowej, nawet wobec państw ze wschodu, wielokrotnie po prostu wychodzi tak rażąca niekompetencja, niedecyzyjność odpowiadających za to polityków POPiSu, niezależnie która z tych partii rządzi, że ręce opadają i nóż się w kieszeni otwiera, jak się człowiek dowiaduje o tych szczegółach.
Ja właśnie już powiem, właśnie, bo spotkałem się z ministrem, sekretarzem stanu Wiesławem Szczepańskim i on właśnie tutaj mówił o tych stu dwudziestu dziewięciu samochodach, gdzie właśnie, jak tutaj podają przewoźnicy, pokazują naprawdę lista już była dostępna, znaczy jest dostępna, jest już wówczas dostępna jako oficjalne dane.
Wówczas, tak?
Więc takie zbywanie, zbywanie posła na Sejm, mówiąc o tym, że minister nie będzie jechał na granicę i liczył z palca ciężarówek, jest odpowiedzią kuriozalną. Tak naprawdę temat w tym momencie pokazał swoją totalną niekompetencję oraz właśnie brak empatii wobec przewoźników, którzy przecież tracą swoje majątki, bo przecież to jest majątek. Cała Te, wszyst-, cały ten tabor, całe te, wszy-, wszystkie te auta, jeśli zostaną zarekwirowane, to będzie to realna strata dla polskich przedsiębiorców, a co więcej dla przedsiębiorców dalej, którzy oczekiwali na towar, który będzie przyjeżdżał. Więc e, sytuacja tak, takiego olewawczego stosunku do tego tematu jest moim zdaniem naprawdę pokazuje totalną niekompetencję tego rządu.
Jeszcze...
A jak jeszcze tylko jedno pytanie. Jak Państwo reagują na to trochę przerzucanie się winą? Bo z drugiej strony słyszymy, że no przecież Białoruś mogłaby zezwolić na to, żeby przejechać chociażby przez inne państwa i wrócić po prostu tym przewoźnikom do, do tego państwa.
No, Białoruś nie jest państwem nam przyjaznym.
Naszego państwa.
Oczekiwanie, że Białoruś za, załatwi interesy polskich przewoźników, to nie jest naiwność, to jest dywersja przeciwko polskiej gospodarce. Mówimy o państwie, które od paru lat prowadzi z nami konflikt hybrydowy na granicy. To w interesie i obowiązkiem państwa polskiego i w interesie państwa polskiego jest dbać o polskich obywateli, o polskich przedsiębiorców, o polskich przewoźników. Zrzeczenie się troski i odpowiedzialności za polskich obywateli, przedsiębiorców i przewoźników, jeżeli ktokolwiek powiedział coś takiego, kto jest przedstawicielem administracji, nie mówiąc już o rządzie, powinien zostać natychmiast z tej administracji i z rządu wywalony. Jeżeli jakikolwiek polityk nie chce reprezentować polskich interesów, powinien po prostu przenieść się do sektora prywatnego albo w ogóle wyjechać z Polski. Jest nam po prostu kompletnie niepotrzebny. Nie wiem, kto takie słowa wypowiedział, że to Białoruś powinna rozwiązać ten problem. Natomiast problem został wygenerowany przez polski rząd. Wystarczyło na przykład dać dwa tygodnie okresu przejściowego i prawdopodobnie dziewięćdziesiąt dziewięć procent przedsiębiorców miałoby czas poinstruować swoich kierowców, żeby wrócili i wróciliby i problemu by nie było. Więc błąd był tutaj. Pytanie, czy zamierzony. Chcę wierzyć, że nie był to błąd zamierzony, natomiast teraz trzeba reagować. Ta wypowiedź ministra Szczepańskiego, ona pokazuje w najgorszym sensie takie głupio bezpieczniackie podejście, że jakby rząd podejmuje decyzję, a jak tam obywatele cierpią, to nie nasza sprawa. Tu powinna być uruchomiona specjalna linia w M S Z-cie, powinny być gorące spotkania codziennie z przedstawicielami branży. Czy państwo jako, jako, jako przedsiębiorcy, przewoźnicy byli chociaż raz zaproszeni do premiera, żeby rozwiązać ten problem, do M S W? Ani tu, ani tam. No jak można tak postępować? Jeszcze raz podkreślę, no to jest wrogie działanie rządu, który ma tych ludzi stojących za nami reprezentować. Rząd nie ma być wrogiem Polaków, rząd ma reprezentować polskie interesy. I stawiamy sobie pytanie, dlaczego tak się dzieje? Jak można w ten sposób postąpić? I nie jest to pierwszy raz, jeszcze raz podkreślę, analogiczne historie w różnych branżach dzieją się, niezależnie kto rządzi.
Coś tu jest głęboko nie tak ze sposobem działania polskiego rządu, polskiej administracji. I my jesteśmy tutaj po to, żeby rozmawiać i żeby to zmienić. I niezależnie, czy dzisiaj ktoś pokiwa głową i powie, że się sprawą zajmie, czy nie zajmie i na którym szczeblu, my tej sprawy nie odpuścimy. I tak jak za poprzedniego rządu zmusiliśmy rząd PiSu presją przewoźników na granicy, blokadami, protestami, rozmowami i naszymi interwencjami, podkreślę to, zmusiliśmy rząd PiSu do zmiany polityki, tak samo zmusimy ten rząd do zmiany polityki, albo spowodujemy im taki spadek sondaży, że po prostu nie będzie mowy o powrocie tych ludzi do władzy, bo się do tego nie nadają. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.